Raz. Dzisiaj temat bardzo istotny chciałbym poruszyć. Dlaczego ta nauka, a przede wszystkim wiara w reinkarnację nie jest żywa, nie żyje w nas? Dlaczego tak się dzieje? Przecież powinna tętnić przykładami, tętnić życiem, zwłaszcza ci nauczyciele, którzy tyle mówią o reinkarnacji w tym naszym tu środowisku alternatywnym, nie podają żadnych osobistych przykładów. Przecież powinno się podawać przede wszystkim przykłady z własnego życia, co zamierzam uczynić w kolejnej audycji. Ta to jest tylko taka króciutka, pięciominutówka. Może zaraz jeszcze jedną nagram, bo tu kątem oka widzę, jak w mojej drugiej ojczyźnie, Wielkiej Brytanii, wyrzucają Borysa Johnsona, zupełnie przyjemnego, ale może nie nadającego się za bardzo na premiera, a może i się nadającego, nie wiem. Ale to inny zupełnie temat. Dlaczego ta nauka i wiara w reinkarnację nie żyje w nas, nie tętni? Jak to się dzieje? Dlaczego nauczyciele, ci wszyscy, którzy mówią o reinkarnacji, nie podają przykładów z własnego życia? Skoro uczą innych o reinkarnacji, to powinni przede wszystkim jakieś przykłady z własnego życia podawać, a nie tylko książkowe. Chyba się zgodzicie ze mną. A tymczasem tak nie jest. Wpisujcie swoje komentarze, co myślicie na ten temat, dlaczego tak jest. I postaram się w najbliższych dniach dłuższą audycję puścić właśnie na ten temat. Ja staram się podawać jak najwięcej przykładów z własnego życia, ze swoich poprzednich wcieleń i konsekwencji. Tu już niektórzy się śmieją z związków, jakie łączyły mnie na przykład z Rafałem, z Rachelem, właścicielem studia VTV, czy z Januszem z NTV, czy innymi osobami, czy chociażby z panią Halinką. Dlaczego ja się u niej pojawiłem? To nie jest tak, że z przypadku. Ta konsekwencja żyć jest nieubłagana, jest niesamowita. I jak tylko wchłonie się tą wiedzę o reinkarnacji, natychmiast nasze życie staje się jasne. Dlaczego jest tak, jak jest, dlaczego nie może być inaczej, dlaczego ja na przykład miałem takiego ojca, jakiego miałem, bo sam kiedyś byłem takim nie najlepszym ojcem i musiałem doświadczyć, przerobić to. Ale przerobiłem to o wiele szybciej, bo już teraz zdaję sobie sprawę i zdawałem sobie sprawę, dlaczego to tak było. Ciekaw jestem waszych odpowiedzi. Za długo nie przeciągam, bo to krótka audycja. Może jeszcze tą jednego live'a za chwileczkę zrobię. Jeszcze mogę się, jak ktoś nie czytał, pochwalić. Jest tutaj artykuł o mnie z bardzo ciekawymi przykładami. Tytuł jest zły, no ale nic nie mogłem na to poradzić. Redakcja wybiera tytuł, bo to nie mnie duchy dyktują, tylko pani Halince. Mnie jeszcze duchy nie dyktują, mimo że mam jasnowidzenia. Jest tu wiele bardzo fajnych przykładów. To jest lipcowa, także polecam, kto by chciał poczytać. A przede wszystkim polecam wszystkim naukę o reinkarnacji na żywych przykładach, na ludziach. Dlaczego my ciągle nie rozumiemy, że no niestety ktoś niepełnosprawny, kaleka na wózku, niewidomy, bez kończyn, głuchoniemy, to jest wszystko konsekwencja. Już w pierwszym tomie Braille, ten, który opracował alfabet dla niewidomych, podyktował, dlaczego taki los go straszny spotkał. Że był oprawcą w więzieniu i po prostu katował innych i za to nie mógł oglądać świata w tym życiu. Tak to u niego pracowało. W każdej z tych książek, 9 dotychczas opublikowanych dyktowań, są żywe przykłady właśnie reinkarnacji. Ta nauka powinna w nas tętnić, ta wiara. Co z tego, że my mówimy, o ja wierzę w reinkarnację, skoro to jest, no, jak to słyszę od wielu ludzi i rozmawiam, bo mam dużo telefonów, jest to wiedza martwa, ona nie żyje. Każdy z nas powinien sobie doskonale zdawać sprawę ze swoich poprzednich żyć, z konsekwencji swojego losu, dlaczego ma taki, a nie inny. Wszyscy tutaj rodzimy się z własnej, nieprzymuszonej woli. Nikt nas nie zmusza do urodzenia się, a najmniej Bóg, który nas tak kocha bardzo i zawsze kochał i zawsze będzie kochał. Nasi rodzice duchowi, Jezus Bóg Stwórca, że dał nam przede wszystkim wolną wolę, moc samostanowienia, decydowania o sobie samym, ale nie ma praw bez obowiązków, tak jak mówię. Ta reinkarnacja niesie też ze sobą konsekwencje. To, co zostało wykluczone i tutaj największą krzywdę właśnie, jaką robi dzisiaj Kościół katolicki, nam Polakom, a i wielu innym na świecie, to jest to trzymanie się kurczowe tego, że żyje się tylko raz, a później się czeka na chmurce, tak jakby jakiś straszny obraz, czytając tą klasyczną Biblię, wyziera straszny obraz stworzenia, no bo czemu jest winne dziecko zgwałcone i zamordowane w wieku 4, 5, 6 lat, czy zabite, co się teraz stało w Stanach, a dzieje się w Stanach, dzieci są zabijane i ci mordercy nie rozumieją w ogóle konsekwencji swoich czynów. Co z tego, że on nawet w stanie, gdzie jest kara śmierci, będzie skazany na karę śmierci, czy że będzie tak jak ten ostatni w Dzień Niepodległości siedział do końca życia w więzieniu, skoro nie rozumie tego, że to, że go sprawiedliwość ziemska dosięgła, to jest jedna rzecz, ale dosięgnie go bezwzględnie i zawsze ta boska sprawiedliwość zawarta w słowach Jezusa Boga: co zasiejesz, to zbierzesz. I że będzie się rodził, ilu dzieciom, ilu dorosłym odebrał życie, tak będzie się rodził tym dzieckiem zabitym gdzieś w jakichś okolicznościach na świecie. Będzie się rodził dorosłym, któremu też życie będzie się świetnie może układać, a nagle się urwie. Znam tutaj też dużo takich przypadków. Ktoś tutaj sobie kupił niedaleko piękny zameczek, odrestaurował go, dużo w to energii włożył, a później nagle zginął na rowerze. Nie dane mu było cieszyć się tym wymarzonym swoim projektem, a to jest bardzo dużo móc później cieszyć się tym, co człowiek sobie zaplanował, wypracował, kupił. To jest jak najbardziej normalne. Nie rozumiemy nauki i wiary przede wszystkim w reinkarnację. Ona w nas nie tętni. A najgorzej już jest, podsumowując to wszystko, z tymi, którzy uczą nas o reinkarnacji. Nie dają własnych przykładów, a przede wszystkim powinni i ja staram się to robić, podawać przykłady z własnego życia ilustrujące reinkarnację. Skoro tyle o tym mówią, dlaczego nie podają z własnego życia? To wszystko polecam jeszcze raz. Książki z dyktowaniami, 9 tomów. One tętnią przykładami, tak jak mówiłem. Louis Braille, Charlie Chaplin jest tutaj, wyjaśnia. Mieszko I, który już się w pierwszym tomie kobietą urodziła i chce znowu sięgnąć po władzę w Polsce. Tom drugi, Jak umierał Bóg, czyli dyktowania świadków, ludzi związanych z Jezusem. Era kobiet, koniec dyktatu starych religii. Życie zaczyna się z pierwszym oddechem. Seks jest darem Boga. Zło, które czynicie, zawsze do was wróci. Sorry, że jak to powtarzam, taki lżejszy tom Gwiazdy kina. Tutaj też jest pełno przykładów. Zbigniew Cywulski na przykład dyktuje, dlaczego musiał zginąć. Romy Schneider, dlaczego miała takie nieszczęśliwe życie. Peter Sellers, dlaczego był taki zawzięty. Tom piąty, Wielcy Polacy o miłości do ojczyzny i ukrytej prawdzie Bożej. Sorry, że ja to tak w każdej audycji, ci, którzy mnie regularnie oglądają, może się nudzą w tej chwili, ale przepraszam, jest to konieczne. Tom szósty, Miłość cię wyzwoli. Ela, narzeczona Karola Wojtyły i matka jego dziecka jest tutaj. Jan III Sobieski, królowa Marysieńka, szczęśliwy związek miłosny, no ale też tutaj są nieszczęśliwe. Dlaczego na przykład Małgorzata i Piotr, tu jest taka para, która zatonęła trzymając się za ręce na promie, utonęli razem, byli po złej stronie, to było dosyć dawno i ona dyktuje w swoim imieniu i narzeczonego, dlaczego dzień przed ślubem taka tragedia. Dlaczego nie dane im było się cieszyć sobą, kiedy nagle wreszcie po wielu latach znaleźli miłość, miłość swojego życia, jak twierdzili, że są sobie przeznaczeni. Dlaczego to wszystko musiało się tak nagle zakończyć i urwać? Zawsze jest jakaś przyczyna. Nie ma przypadków. Nie było, <clears throat> nie ma i nigdy nie będzie przypadków.
Świat według świętych, bardzo ciekawy też tom, w czasach zarazy tylko Boża prawda może nas ocalić. Tu jest kwintesencja przyczyny kalectw i nieszczęść, to co ja mówię o tym, czego my nie pamiętamy, co zgubiliśmy, właśnie tą konsekwencję w tej reinkarnacji, w tej boskiej miłości. Śmierć nie kosi bez powodu. I tu jest mnóstwo przykładów. Jest między innymi kapitan Zygmunt Pawlaczyk, niefortunnego Iła, który dyktuje, że wszyscy, od dziecka do staruszka, nie wsiedli do tego samolotu przypadkowo, który się roztrzaskał. Ich życie też, tak jak tego kapitana, musiało się urwać. Ale w ostatniej chwili, to było w Lesie Kabackim, tak skręcił tym spadającym już samolotem, wiedział, że zginiemy, bo się tam pożegnał, jego słynne słowa, cześć, do widzenia, giniemy. Skręcił tak, że uderzył właśnie w te drzewa w Lesie Kabackim, bo gdyby leciał prosto, mógłby uderzyć w szkołę i w budynki, a wtedy tych ofiar mogłoby być o wiele więcej. Także to jest jeszcze heroiczny czyn w tej sekundzie śmierci, gdzie się bierze pod uwagę też innych i za to przyjdzie w kolejnym już życiu wielka, wielka nagroda. Tak to jest z tą konsekwencją, tym zapomnianym słowem. I wreszcie ostatni dotychczas wydany tom, 9, bo 10 jest w przygotowaniu. Literatura czasów przełomu, dlaczego ze zgrozy rodzi się piękno. Wszystkie te tomy tętnią przykładami ludzi znanych nam z literatury, filmu, ze wszystkich dziedzin życia, przykładami, dlaczego ich życie musiało się tak potoczyć, a nie inaczej. Dziękuję bardzo za uwagę i traktujcie tego live'a krótkiego jako wstęp właśnie do nauki o reinkarnacji. Dlaczego ona jest nadal w nas, w was, no bo we mnie ona jednak tętni życiem. Dlaczego ona nie tętni życiem, nie żyje? Ja kiedyś jeszcze w liceum napisałem na ścianie, że kiedyś w dowodzie osobistym będą wpisane trzy poprzednie wcielenia każdego człowieka. To tak jakbym przepowiedział sobie swoje życie. Zresztą reinkarnacją zawsze się interesowałem, tak jak i śmiercią, co tam jest po tej tak zwanej drugiej stronie, chociaż to jest ta sama strona. Teraz już nie dręczę tego tematu, wiem, że to jest niepoznawalne, niezbadane. Jesteśmy zdani na opis i mamy od duchów też mnóstwo tu przekazów, jak jest po śmierci fizycznej, jak naprawdę jest. I te opisy są zgodne. A tak jak mówiłem, na potwierdzenie tych wszystkich dyktowań, Że one są prawdziwe, że to była wola Boga, żeby taka Polka w Londynie, Nell Halina Noell, otrzymywała tego rodzaju dyktowania. Potwierdzeniem będą inne osoby, które też otrzymywały dyktowania i okaże się, że gdzieś jakaś Japonka, gdzieś jakaś Hinduska odbierająca w swoim języku, żyjąca w swoim środowisku, w swojej religii, czy gdzieś w Ameryce Południowej jakaś Chilijka, czy ktoś, mimo że te dyktowania będą się różnić właśnie ze względu, że te osoby posiadające dar wyrosły w zupełnie innym środowisku, innym państwie, innym wykształceniu, innej wierze, to jednak ta główna nauka niczym się nie będzie różnić, że reinkarnacja jest faktem i opiera się na boskiej miłości i konsekwencji i słowach Jezusa Boga, co zasiejesz, to zbierzesz. Zawsze nie ma przypadków. Także jeżeli wam się dobrze w życiu dzieje, dziękujcie sobie. Jeżeli wam się źle dzieje, też dziękujcie sobie. Wejdźcie w te swoje stany, dlaczego tak jest, bo cała ta wiedza jest w was. Nie potrzebujecie nauczycieli, nie potrzebujecie może wskazówki potrzebujecie zawarte w tego rodzaju dyktowaniach i w tych przekazach, które właśnie tętnią przykładami o reinkarnacji, ale każdy ma w sobie wszystko, co potrzeba na tym świecie do tego, żeby żyć szczęśliwie, czuć się fajnie i walczyć, jeżeli nam jest źle, o poprawę swojego losu, bo to jest chyba jeden z celów życia. Jak nam jest źle, żeby walczyć wszelkimi uczciwymi, możliwymi sposobami, żeby nam było dobrze. Dziękuję za uwagę i zapraszam już wkrótce do usłyszenia. Do miłego.